Dzień dobry, witam w sobotę. Zapraszam na kolejny spacer po ogrodzie. Zaczynamy dzisiaj nietypowo, od drugiej strony. Jak widzicie, trawa podlewana nawet rośnie całkiem nieźle. Zostało jeszcze trochę borówek na krzakach, które są jeszcze niedojrzałe, ale jeszcze parę kęsów będzie. Chciałem Wam pokazać ciekawe zjawisko. Zobaczcie, te cztery to są bananowce Cavendishe. Dwa mniejsze, dwa większe. One wszystkie zostały posadzone z odrostów. Wszystkie były mniej więcej takiej wielkości, trochę mniejsze. Te dwa większe były przechowywane, stały cały czas na podwórku. I zobaczcie, jak im to pięknie służy. Te dwa mniejsze, które mają ten sam wiek, były w domu. Dużo gorzej wyglądają, słabiej się rozwijają. Co dalej? No dalej tutaj mamy zakątek pomidorowy. Pomidorki dojrzewają. Black Beauty są przepyszne w smaku, ale jeszcze nie są dojrzałe tutaj. Tutaj te pomidorki czereś, to są Mirabelle. Też są bardzo fajne, bardzo słodziutkie, pyszniutkie. Dalej mamy truskawki. Te truskawki puściły mnóstwo odrostów, ale dalej dokuczają im oczywiście mrówki. Tak samo tym truskawkom tutaj w beczce. Ale jeszcze, jeszcze rosną. Tutaj jeśli chodzi o trawę, to bardzo dokucza mi nornica. Dzisiaj kosiłem, więc już zdążyłem to pozasypywać. Tutaj, gdzie dosypywałem tej ziemi, ona sobie ryje korytarze i podjada te korzonki młodej trawy, dlatego ona nie może tak urosnąć. No i ta mgiełka wodna to jest rewelacja, po prostu tak super schładza, że polecam każdemu. Te winogrona są tutaj ostatni sezon. No te jeszcze jako tak, jak cię mogę, może jakoś przetrwają, ale te to zupełnie tutaj nic z tego nie będzie. Ale już mój przyjaciel, pszczelarz, rybak dzisiaj mi obiecał, że jego teściowa, pozdrawiam przy okazji panią Krystynę, wyhoduje dla mnie ze 3 sadzonki ładnych, dobrych winogron odpornych na grzyba. A te z tej strony, one nie są najgorsze, jak widzicie. Mam nadzieję, że widzicie.
że ich jest mało, ale są zdrowe. A te tutaj odrosty, których celowo nie obcinam, mam zamiar puścić tutaj do samego dołu, żeby stworzyły taką ładną ścianę i później dopiero na jesień je przytnę. Co mamy dalej? Pietruszka to pewnie widać, też tutaj zaatakowana przez grzyba, ale mam nadzieję, że korzeń urośnie i nie będzie taki zły. Trochę zagłuszyła tą cebulę, ale coś tam z tej cebuli też będzie. Jakoś da radę. Grządka z ziołami. Te mięty, bo w zasadzie dominuje tutaj mięta. Tutaj chyba tylko jest jedna gałązka bazylii. A poza tym to są różne gatunki mięt. One zdominowały ewidentnie tą grządkę. Zagłuszyły nawet rabarbar. Jak przeciąłem tą miętę, to ten rabarbar nawet zaczął rosnąć. Więc w przyszłym roku to wszystko będzie wykasowane. Zioła posadzone, posiane na nowo z takimi przegrodami, po to, żeby się nawzajem nie zagłuszały. Zobaczcie, tutaj nawet dla kopru te upały dają się we znaki. Taki podwiędnięty ten koperek. Sałata to ona poszła w nasiona, to ona już się do jedzenia nie nadaje. Jak tutaj widzicie, pułapki na ślimaki. Jakoś teraz się nie łapią, nie wiem, może to jest słabszy środek niż ten, który od sąsiada dostałem. Jakoś się nie łapią. Marchew wygląda bardzo przyzwoicie. Mam nadzieję, że będzie dorodna. Buraczki trochę się poprawiły. Na tej grządce one nie są aż takie wielkie, chociaż nic dodać, nic ująć. Ruszyła w końcu papryka. Popatrzcie, że mamy tutaj już całkiem ładne papryczki. To dopiero początek. One będą późno, ale mam nadzieję, że chociaż dorodne będą dzięki temu. Jeśli chodzi o pomidory, to ja je przed chwilą oberwałem, ale szału nie ma, ale nie są najgorsze. Zobaczcie, zobaczcie, że nie są najgorsze.
Jeszcze nie dokonywałem selekcji odmian. Na razie wiem, że na pewno będę miał te arbuzowe w przyszłym roku. To na 100%. No i oczywiście OX Heart, czyli te bawole serca. Ogórki, no wiadomo, przez grzyba zaatakowane, to widać już. Raz były pryśnięte na grzyba, drugi raz już nie chcę tego robić. Trudno, ile będzie, tyle będzie. Nie o to chodzi, żeby było bardzo dużo, tylko żeby było zdrowo. Jeśli chodzi o cebulę cukrową, to zobaczcie, jakie już luki. A to dlatego, że została zjedzona. W zasadzie ta już też nie rośnie, bo już szczypior usechł, ale jeszcze czeka na zjedzenie. Ona się słabo przechowuje, dlatego będzie skonsumowana na bieżąco. Jeśli chodzi o seler, to proszę zobaczcie. Trochę przez deszcze był zbity, ta nać była pokrzywiona, połamana, ale powstał. Powstał i rośnie pięknie, chociaż korzenie jeszcze nie są jakieś, jak tutaj pokazać, nie są jeszcze jakieś duże, ale jeszcze mają czas. Jeśli chodzi o pory, to odpukać w niemalowane. Jestem z nich zadowolony. Wyglądają dużo, dużo lepiej niż w ubiegłym roku. Mam nadzieję, że będzie z nich pożytek. Czosnki już raczej przekwitły. Nie mam pojęcia, kiedy zbiera się te nasiona. Na razie czekam. Jak wiecie, to powiedzcie w komentarzach, bo to są te czosnki niedźwiedzie, nie niedźwiedzie, tylko słoniowe. I chciałbym je rozmnożyć. Tutaj wykopałem czosnek i posiałem koperek i sałaty. W tym rządku też, ale tutaj w tym rządku nic nie wzeszło. Więc na razie jest pustka. Jeśli chodzi o te buraczki, no słońce już tutaj przestało operować, to i te liście się podniosły, ale tak w dzień, no to więdną, dają się we znaki te upały. Tutaj zobaczcie, jest papryka jalapeno i chyba coś z niej będzie, jakieś drobiazgi. Jakieś drobiazgi. A tutaj mamy szklarnię, tutaj już też pomidory oberwane dzisiaj, ale jeszcze coś tam zostało. No najbardziej jestem rozczarowany kiwano. Nie zakwitło w ogóle. Nic chyba z tego nie będzie. Idziemy dalej.
Fasolka już jest oberwana. Te krzaki jeszcze zostały, bo coś tam jeszcze gdzieniegdzie kwitnie, ale była pyszna. No i dalej tak z daleka pokażę to, z czego nie ma pożytku, a tylko wygląda, czyli dynie ozdobne. Rozrosły się bardzo mocno. A przy okazji tutaj zobaczcie i jeszcze kolejne papryczki. Może coś z nich będzie. To jest cebula Stuttgarter, jedna biała, no, którą tutaj przyniosłem, żeby wyschła, dlatego że już szczypior jest suchy, to ona już i tak nie rośnie. Tutaj zobaczcie, lawenda, szału nie ma z tą lawendą. Drzewko truskawkowe też najlepiej nie wygląda. A tutaj mamy malino truskawki, które wreszcie zaczęły rosnąć. No i ta obiecana dynia, zobaczcie te dynie ozdobne, jakież one są piękne, jakie duże i ile ich jest. Już tam nie będę wchodził, bo to już kiedyś Wam pokazywałem. A tutaj jeszcze na koniec pokażę Wam dzisiejszy zbiór pomidorów i ogórków. Jest tego sporo. I tym pięknym widokiem na ogród kończymy dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia.